I znów jesteśmy w Helu, tylko tym razem nie idziemy w miasto, tylko idziemy na plażę. I zobaczymy, co tam ciekawego widać. Idziemy leśną ścieżką prosto na plażę. Musimy przejść przez całą szerokość praktycznie tego cypla. Oddalamy się teraz od miasta Hel. Idziemy, w którą stronę idziemy? Na północ idziemy. Tak, na północ. Lasy tutaj wokół Helu są przepiękne. Są górki, dołki, mocno zadrzewione. Jak jest ładna pogoda, to spacerowanie tutaj to jest sama przyjemność. Są szerokie szlaki, są też węższe ścieżki, są szlaki turystyczne do zwiedzania właśnie rejonu umocnionego, także jest gdzie chodzić. No i teraz ostatni odcinek. Większość trasy to jest komfortowa, twarda ścieżka, którą się pokonuje dosłownie w kilka minut. Ostatni odcinek to już jest po piaseczku głębokim, także trzeba uważać, żeby sobie nie nasypać do butów. Już słychać szum morza w oddali. Przejdziemy tylko jeszcze przez nadmorskie wydmy i będziemy na brzegu, na plaży. Tu już widać wydmy. Piękny widok. Zarośla z jednej, z drugiej strony. Tu jest takie obniżenie. Natomiast zaraz podejdziemy pod wydmy i już będziemy widzieć plażę i morze. I już wyłania się przed nami morze i nawet jakieś statki widać. Pogoda, jak widać, piękna, bez żadnej chmurki.
Słońce świeci elegancko. Plaża niemal pusta. Po lewej stronie jedna osoba, po prawej stronie widzę chyba dwie albo trzy osoby. I to jest wszystko. Cała plaża dla nas. I piękne wydmy porośnięte trawami. Uwielbiam ten widok. A tutaj, kiedy zbliżałem się do tych błyszczących rzeczy, mówię, cholera jasna, znów ktoś potłukł butelkę na plaży i to szkło tak świeci. Ale jak się zbliżyłem, to się okazało, że to wcale nie jest szkło. To są po prostu wyrzucone na brzeg meduzy. Małe meduzy. Ogromne ilości małych meduz wyrzuconych na brzeg. No, nie jestem biologiem, więc nie jestem pewien, czy to meduzy, czy to taka jest poprawna nazwa, ale mi się to kojarzy z meduzą. Najwyraźniej wylądowały tutaj w wyniku sztormu. No i oczywiście nieśmiertelny widoczek fal, plaży i chmurek gdzieś daleko na horyzoncie. Ze względu na wiatr musiałem założyć na mikrofon zdechłego kota, ale jak znam życie, to pewnie go zgubię najdalej za trzydzieści sekund. I będzie po zdechłym kocie. Tutaj mamy teraz mewy. Natomiast przed chwilą była akcja, bo się okazało, że lecą całymi stadami jakieś duże ptaki. Więc był rzut plecaka na plażę, szybka wymiana obiektywu, robienie zdjęć. Na zasadzie łapiemy co popadnie. Przy okazji zgubiłem zdechłego kota, więc była jeszcze gonitwa za zdechłym kotem po plaży, który wbrew pozorom wcale nie, nie był taki zdechły, bo, bo uciekał jak żywy. W końcu go dogoniłem. Ciekawe, kiedy znów go zgubię.
A tutaj był obiad, mm, bardzo fajny. Natomiast e, czasami dobrze jest nie wiedzieć, na co się człowiek porywa, ze względu na to, że ja się porwałem na burgera, firmowego burgera. Gdybym wiedział, jaka to jest porcja, to bym w życiu się nie zdecydował na to. Ale ponieważ nie wiedziałem, no to się porwałem. Burger był olbrzymi. No a nie wiedząc, na co się porywam, zamówiliśmy jeszcze deserek. Serniczek był przepyszny, z tą bitą śmietaną i z malinkami. Po prostu odlot. Tylko że później ciężko było iść. No ale cóż, nic za darmo.
No i ostatecznie trafiliśmy znów do portu, a w porcie taki widok. Katamaran Opal. Piękny statek.
No i oczywiście zgubiłem zdechłego kota. Dwa razy go zgubiłem, dwa razy znalazłem, natomiast trzeci raz, trzecim razem zgubiłem go skutecznie. Więc teraz dogrywam voice over. No i tutaj jak staliśmy na, na wybrzeżu, na, po, na nabrzeżu, no to akurat wchodził do portu kuter rybacki. Kuter podszedł do nabrzeża, przy którym jest y, taka maszyna specjalna do wysysania ryb z kutra. To działa w taki sposób, że jest taka gruba rura z jednej strony, tą rurę się zapuszcza do kutra i ta rura wysysa z kutra ryby do takiej, do takiego pojemnika, a następnie z tego pojemnika wysypuje ryby na ciężarówkę.
I tu widzimy, jak kuter podchodzi do nabrzeża, właśnie tam, gdzie w dali znajduje się ta maszyna. O, kuter w tej chwili przybija do nabrzeża, w, na, przy którym jest rozładunek ryb. Po prawej stronie widać coś takiego, takie srebrne, małe coś, co właśnie z jednej strony ma rurę, a z drugiej strony wystaje taki jak gdyby przenośnik taśmowy, które te ryby pobrane z kutra następnie wyrzuca do ciężarówki. Tutaj widzimy inny kuter, który po oddaniu ryb wypływa w kolejny połów. To naprawdę jest bardzo malowniczy widok. Ja mógłbym tam stać na tym nabrzeżu całymi godzinami, patrzeć, jak kutry wpływają do portu, wypływają z portu. Nawet to opróżnianie kutrów z ryb to też jest malownicze, co zobaczymy na innym ujęciu, ze względu na to, że wygląda to tak, jakby mewy dobrze wiedziały, co tam się dzieje, i wtedy nad takim kutrem, który jest opróżniany, jest stado mew, które tylko czekają na to, żeby coś tam sobie uszczknąć z tego połowu. Tutaj kuter wychodzi, na razie zawraca w, w basenie portowym i za chwilę będzie wychodził z portu na morze. Dokąd manewruje w basenie portowym, no to powolutku, na małej mocy, ale za chwilę da w rurę, jak to się mówi, i pójdzie już pełną mocą na łowisko. Oznaczenie W A siedemdziesiąt jeden oznacza, że portem macierzystym tego kutra jest Władysławowo. No i już widać, kuter przyspieszył, widać wyraźnie, jak rozpycha wodę dziobem i wychodzi już na normalnej prędkości z basenu portowego w morze. Przy takiej pogodzie to chciałbym być na tym kutrze, ale jak jest sztormowa pogoda, to raczej, raczej nie, bo bardzo mocno yy, kiwa tym kutrem.
A tu od razu, jak tylko jeden kuter wypłynął z portu, to do portu zawija inny kuter, też wracający z połowu. Podejdzie, pod, podejdzie do nabrzeża, przy którym jest wyładunek ryb z kutra na ciężarówki. To jest właśnie to nabrzeże, które widzimy w tle. I kuter zaraz tutaj przycumuje. Przy czym wyraźnie widać, że co kapitan, to inna technika dobijania do nabrzeża, bo ten pierwszy kuter, który teraz stoi już zacumowany, zrobił to bardzo delikatnie. Natomiast ten chyba tu zaraz będzie widać, że trochę rufą przyłożył w nabrzeże. Tutaj już widać, że załogant na rufie szykuje się do desantu. Drugi mu poda cumę. No i tu widzimy dojście rufą. Tak, jest stuknięcie, wyraźnie odbił, rufa odbiła się od nabrzeża. No, jak obserwowałem ten pierwszy kuter, który dobijał do brzegu, no to takiego stuknięcia nie było. Tamten podszedł ładnie i dopiero został ściągnięty cumą, a tutaj ten tak trochę puknął w to nabrzeże. I tu widzimy rozładunek. Właśnie to jest to, to w samym centrum kadru to jest ta maszyna, która z jednej strony ma szeroką rurę, rurę o dużej średnicy, która to rura wysysa ryby z kutra, a to po prawej stronie to, to jest właśnie coś w rodzaju przenośnika taśmowego, który te ryby pobrane z kutra wysypuje do, do ciężarówki. I nawet widać, że tam z tego przenośnika te ryby lecą. No i nad całym tym zestawem unosi się stado mew, które po prostu dostają jakiegoś szału i amoku, jak widzą tyle ryb w ciężarówce. A tutaj widok na tą samą scenę, tylko z drugiej strony. Tutaj dobrze widać dwie ciężarówki na pierwszym planie. Po prawej stronie kuter, który jest rozładowywany. No i w tle coś, co wygląda jak taki dziwny przedpotopowy stwór. I ten dziwny stwór to jest właśnie ta maszyna do rozładunku kutra. I stado mew. Mewy po prostu tutaj przechodzą same siebie, żeby coś urwać z tego połowu. I znów znalazłem zdechłego kota, więc dźwięk jest normalny.
No i opal już odchodzi od nabrzeża. Ruszył tyłem.
Za chwilę powinien się pojawić między główkami falochronu. Najwyraźniej wychodzi z portu tyłem. O, zaraz się pojawi. Wtedy zrobi zwrot i popłynie do Trójmiasta. Wychodzi z portu i teraz już pójdzie do przodu. Ponieważ to jest katamaran, to jest statek dwukadłubowy, więc ma dwa pędniki, jeden po jednej, drugi po drugiej stronie, co oznacza, że praktycznie może robić zwrot w miejscu. No a do tego podejrzewam ma jeszcze stery strumieniowe na dziobie, także jest zwrotny jak baletnica. I ruszył w drogę do Trójmiasta. A tu tymczasem jeden z kutrów po wyładunku wychodzi dalej, wychodzi w morze.
I następny kuter wchodzi do portu. O, mewy wiedzą, co wiezie. Dobrze wiedzą, co wiezie.